Witam, z tej strony Monika. Dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek z 5 najbardziej jadowitymi wężami świata. Numer 5. Czarna mamba. Jest to najdłuższy jadowity wąż Afryki, a zarazem jeden z najszybszych i najagresywniejszych przedstawicieli gadów. Budzi wiele emocji. Ludy afrykańskie przekazują z pokolenia na pokolenie wiele przesądów wzmacniających aurę strachu i nienawiści, którą mamba została otoczona. Przy wstrzyknięciu maksymalnej dawki jadu wąż ten jest w stanie zabić 33 osoby. Numer 4. Tajpan australijski. Osiąga długość ciała od 180 do 250 cm. Jest zwierzęciem bardzo płochliwym, szybkim i w razie zagrożenia agresywnym. Występuje w Australii, Nowej Gwinei i Indonezji. Jego pożywienie stanowią małe ssaki, ptaki, czasami płazy bezogonowe. Ma jedne z najdłuższych zębów jadowych wśród węży Australii, a jego ukąszenia są niezwykle śmiertelne. Przy wstrzyknięciu maksymalnej dawki jadu wąż ten jest w stanie zabić 56 osób. Numer 3. Pseudonaja textilis. Trzeci najbardziej jadowity wąż świata zamieszkuje wschodnie tereny Australii od terenów pustynnych do wybrzeża. Występuje na bardzo szerokiej gamie siedlisk, głównie na otwartych łąkach, pastwiskach i lasach. Wąż zmienia swój kolor od jednolicie opalonego przez szary aż do ciemnobrązowego. Jego średnia długość to 1,5 metra, a najdłuższy zarejestrowany osobnik osiągnął prawie 2,5 metra. Jak każdy wąż z listy, ten też jest śmiertelnie niebezpieczny. Wstrzykując maksymalną dawkę jadu, wąż ten jest w stanie zabić 58 osób. Numer 2. Kobra czarno-biała. W lasach równikowych środkowej Afryki żyje przedstawicielka osobliwej grupy węży jadowitych, kobra czarno-biała. Z pozoru nie różni się niczym od pozostałych kobr. Jest szybka i sprawna, jak przystało na tak dużego węża. Dzięki temu potrafi chwytać niewielkie ssaki, ropuchy i ptaki. Kobra czarno-biała ma gruczoły jadowe wyposażone w jad typowy dla pozostałych afrykańskich kobr. Dopiero zęby jadowe stanowią swoisty wyróżnik tego jadowitego węża. Posiadają one maleńki otworek znajdujący się na przedniej płaszczyźnie u góry. Służy on do wyrzucania jadu na odległość. Precyzyjnie nakierowany może przelecieć w powietrzu ponad 4 metry. Ukąszenie tego węża jest bardzo niebezpieczne. Wstrzykując maksymalną dawkę jadu, wąż ten jest w stanie zabić 65 osób.
Numer 1. Tajpan pustynny. Tajpan pustynny to wąż numer 1 na liście najbardziej jadowitych węży świata. Posiada on najbardziej toksyczny jad znany nauce. Podczas ukąszenia wąż ten wstrzykuje średnią dawkę jadu zdolną do zabicia 100 osób, a jego maksymalna dawka jest w stanie uśmiercić nawet 289 dorosłych ludzi. Wąż ma zazwyczaj kolor brązowy, zielonkawo-brązowy lub czerwonawy, z ciemniejszym kolorem głowy. Żyje w norach i rozpadlinach. Jego średnia długość to około 2 metry. Dieta tajpana pustynnego obejmuje małe gryzonie, przede wszystkim myszy i szczury. Jeśli zostałeś kiedykolwiek ugryziony przez jednego z tych węży i przeżyłeś, to koniecznie pochwal się tym w komentarzu. Pozdrowienia dla fanów w następnym odcinku. Do usłyszenia.